SP3ZAC woła Stefan Quebec 3, Tadeusz Celina Ewa.
Stefan Quebec 3, Tadeusz Celina Ewa.
Już był ten znak.
Q3
SQ3 TCE tu SP3
CE, tu SP3, Zosia Adam Cezary.
Zosia Adam Cezary.
Witam kolegę.
Witam kolegę.
Mam na imię,
Mam na imię Dominika.
nadaję z Poznania.
Nadaję z Poznania.
Mikrofon do kolegi.
Mikrofon do kolegi.
Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary, tu Stefan Quebec Trójka, Tadeusz Celina Ewa. Witam cię serdecznie, moje imię Michał, a nadaję również z Poznania. Raport dla ciebie piątka, dziewiątka, bardzo ładnie i głośno. Słyszę pierwsze łączności, bardzo miło słyszeć nowe głosy na paśmie. Tam słyszę podpowiadanie, mam nadzieję, że z czasem coraz mniej. Wszystko bardzo ładnie, bezbłędnie, mam nadzieję, że kolejne łączności również się tak udadzą i że radio się podoba. Z mojej strony jest tutaj radiotelefon ręczny i mała moc, także mam nadzieję, że jakoś tam mnie słyszycie, bo prosiłbym tylko o raport.
Staramy się tu na bieżąco podpowiadać. Także jeżeli potrzebujecie, to zwiniemy wszystko.
I mikrofon do Ciebie, Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary, tu Stanisław Quebec 3, Tadeusz Celina Ewa.
Paweł 3, Zosia Adam Cezary.
Tu Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary.
Witam kolegę.
Witam kolegę.
Mam na imię
Mam na imię Natasza
i nadaję z Poznania.
i nadaję z Poznania.
Mikrofon do kolegi.
Mikrofon do kolegi.
Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena.
Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena.
Tu Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary.
Tu Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary.
Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary, tu Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena. Cześć Natalia, z tej strony Paweł, Paweł moje imię, nadaję ze Słupska. Raport dla Ciebie 5959, tak jest Twój sygnał odbierany w mojej lokalizacji.
O, jak daleko.
5-9 również. Poczekaj.
Proszę, mikrofon do Ciebie, Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary, Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena.
O tym dniu powiedz.
SQ3, SQ2, Paweł Henryk Irena.
SQ2, Paweł Henryk Irena.
Tu SP3 Zosia Adam Cezary.
Tu SP3 Zosia Adam Cezary.
Dziękuję za zgłoszenie się, kolego Pawle.
Dziękuję za zgłoszenie się, kolego Pawle.
Nadajemy z Poznania w ramach
Nadajemy z Poznania w ramach akcji Radio Reaktywacja
akcji Radio Reaktywacja oraz Międzynarodowy Dzień Dziecka
oraz Międzynarodowy Dzień Dziecka Krótkofalowców.
Krótkofalowców. Jest to moja pierwsza łączność,
Jest to moja pierwsza łączność,
także przepraszam za może niewielkie błędy.
także przepraszam za niewielkie błędy
I korzystanie z suflera.
I korzystanie z podpowiedzi.
i Korzystanie z podpowiedzi.
Mikrofon do Słupska.
Mikrofon do Słupska.
Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena.
Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena, tu SP3,
Tu SP3, Zosia Adam Cezary.
Zosia Adam Cezary.
Puść.
Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary, tu Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena.
Ktoś ma długopis?
Dziękuję Natalia za te wszelkie informacje. Cieszę się niezmiernie waszą akcją. Widziałem wiele informacji o radioaktywacji w internecie, także jest mi bardzo miło przeprowadzić z tobą łączność, szczególnie, że jest to twoja pierwsza łączność. Mam nadzieję, że nie ostatnia.
Kurde, brałem, ale nie mam.
Życzę wam wszystkiego dobrego, powodzenia i do kolejnych spotkań, mam nadzieję.
Tak, ale przestał pisać.
Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary, Stefan Quebec 2, Paweł Henryk Irena. Miłego dnia i pozdrowienia dla wszystkich.
Naciskasz? Stefan Quebec 2.
Stefan Quebec 2,
Paweł Halina Irena. Halina Irena.
Paweł Halina Irena, tu Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary.
Stefan Paweł 3. Zosia Adam Cezary. Dziękuję za łączność.
Dziękuję za łączność.
Zapraszam do kolejnych i pozdrawiam.
Zapraszam do kolejnych i pozdrawiam.
Amatorskie 73.
Stefan Quebec 2, Paweł Halina Irena.
Stefan Quebec 2, Paweł Halina Irena, tu Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary.
Tu Stefan Paweł 3, Zosia Adam Cezary. Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję i pozdrawiam.
I życzę wielu łączności
I życzę wielu łączności
w ramach akcji Radio Reaktywacja.
w ramach akcji Radio Reaktywacja.
Mikrofon do kolegi.
Mikrofon do kolegi SP3 Natalia, Natalia, Paweł przez 1 to SP3 Zosia Adam Cezary.
SP3, SP3, Natalia, Natalia, Paweł. Paweł przez 1. Tu SP3, Zosia, Adam, Cezary.
Wywołanie ogólne.
Wywołanie ogólne. Podaję Stefan Paweł 3, Zosia, Adam, Cezary.
Podaje 3 Zosia Adam Cezary.
Stefan Paweł 3,
Stefan Paweł 3
Zosia, Adam, Cezary.
Zosia Adam Cezary.
Podaję wywołanie ogólne
Podaję wywołanie ogólne
i zapraszam do łączności.
i zapraszam do łączności.
Puść.